Biegiem, kurwa, biegiem, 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 ładujemy się w trybie bojowym. Dobra, widzimy was, zaraz będziemy w ruchu. Zapierdalać Alfa, nie przezbracie się tam pół godziny.
Ostrzał w kierunku Northwest.
Potwierdzam, dlatego wbiegł.
Dobra, to ustawcie się przed
Wysiek!
Lekko przyziemiony, czekamy.
Przyjął, jesteśmy w ruchu. Czy któryś idiota tam został?
Wysiek, dołącz!
Na jakim kierunku jesteście, kurwa?
Southwest biegnij!
Southwest!
Southwest. Southwest bieg.
Spoza kompleksu wyjdź.
Dobra, skakiwać dowódca ostatni.
Dym na west.
Thomas.
Zejdźcie panowie na pokładzie.
Co jest?
Dawaj.
No dobra, jak wiesz, no.
Kurde, znowu przy drzwiach, nie lubię.
Znaczy ja czekam na ostatniego tutaj.
Kiedyś wypadłem.
Spokojnie, trzymać głowę nisko, bo jest ostro.
Dobra, podrywaj maszynę.
Kto tu kogoś chodzi?
Tam jest roller coaster Tycoon.
Dobra, Pascal?
Właśnie rozmawiałem teraz z botem, ale polecimy od naszej bazy, to znaczy polecimy teraz na wschód.
Alfa to H Q, Alfa w ruchu.
Na wschód, polecimy na południe i od południe wtedy jak będziemy już przy ten, to przy tej całym kompleksie to zmierzymy na northwest, żeby polecieć od rogu dolnego kompleksu. Do sześć
E, ta, potwierdzam. Słuchaj, będziesz w stanie nas widzieć w kombacie gdzieś na budynku?
Od razu tutaj, także tutaj ten budynek nie jest ustawiony.
Dobra.
Jak gdyby to nas przed kompleksu.
E, no tak swoją drogą, nas nie powinien, nas nie powinien tylko Kobra osłaniać?
Osłania, ale
Dobra. E, jak coś, to postaraj się nas tak, tak się tylko
Profil.
W przypadku ostrzału mamy prawo na otworzenie drzwi i strzelanie.
Na wschodzie, south.
Nie otwieraj, ja raz wypadłem.
Na Northwest.
Niebezpiecznie
Tam będzie ostrzału.
Macie otwierać jak macie
Dobra, panowie, na razie śmigłowcu.
trzysta sześćdziesiąt. Bo jak nam go zestrzelą, to będzie problem.
Wszyscy sali jak na razie. Dobra. Alfa w strefie, alfa w strefie.
Siedzimy, siedzimy, wychodzić, wychodzić, wychodzić.
Helikopter zrywaj! Dobra, helikopter wynosi się stąd, dzięki za przerzut. Dobra, kierujemy się northwest. Szerokie rozwinięcie, szerokie rozwinięcie.
Powodzenia,
Zabudowania Nordis? E, Hortkal, jesteście w stanie tutaj chwilę krążyć i zrobić im rozpierdol?
Odmawiam, mamy uszkodzony silnik, lądujemy w bazie. Przy...
Nie wiem. Maszanianka jestem, macie pod tutaj medyka.
Teraz weźmy zobacz, bo nie wiem, czy nie w samolocie byłem.
Już.
A było.
W porządku.
Blachą chyba ląduje.
Wszyscy w porządku? Kogoś sprawdzić?
Hortkal, zgłoś. Dostałeś?
Zgłaszam. Tak, ale spokojnie lądujemy, mamy tylko żółty silnik, nie jest czerwony.
Przyjął, ruszamy w strefę. Dobra, panienki, jeżeli wszyscy gotowi, to podchodzimy. Szeroka linia, kierunek Northwest, celowniki długi dystans. Jak coś będzie szansa, żeby liczyć na wasze wsparcie przy czerwonym dymie?
E, tak, tylko gdy się naprawimy.
Dobra, średnia E T A?
pięć minut. pięć do dziesięciu.
Dobra, podchodzimy szybko, budynek West Northwest.
Dobra, Pysie, teraz jak najostrożniej, bo te będą diabelnie krótkie dystanse.
Celownikiem.
Dobra, przejdźcie na krótkie.
User disconnected from your channel.
Odmawiam, nie ma na to czasu. Sprawdzajcie tylko powierzchownie, żeby nikt was nie ostrzelał. Zono! Zono! Zono!
Tak.
Śpieszyć się gdzieś, kuźwa, że sam wychodzisz?
Schowałem się.
Dobra, szerokie rozproszenie. Kryjcie każdą stronę, podchodzimy kierunek Northwest. Pamiętajcie, tutaj nie ma sojuszników.
Under fire!
Medic! Medic, pod zabudowanie szybko! Zajmij się nim szybko, osłaniam.
Kurwa, syny.
Kto to strzelił cię, Tomas?
Nie wiem, dwóch wyszło, zacząłem pruć i broń mi się zablokowała.
Średnio ranny, moment jeszcze.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, panowie, zabezpieczyć przód, nie wychodzić za kolejny mur, uwaga na potykacze. Mi to chwilkę zejdzie.
Byłeś ciężko, krytycznie ranny.
Uważajcie za drogą, widziałem jeszcze jednego.
Black Hawk do Famasa, Black Hawk operacyjny. Wzlatujemy.
Przyjąłem, dowódca został ciężko postrzelony. Chwilę mi jeszcze zajmie, zanim wrócę do zdolności bojowej.
Leży.
Opatruję moment.
Dobra.
Jeszcze krwawisz.
Take your time.
Dobra, panowie, nie wysuwać się nigdzie, nie chcę mieć tu kuźwa trupów.
Prawie jednego mieliśmy już.
Mm, kuźwa, broń mi się zacięła, jeden dostał, drugi mnie skasował.
Kurde, jeszcze krwawisz, moment.
Kontakt Northwest schował się. Tam widzę, że się rusza za, za, za
Tutaj nie ma czegoś takiego jak kontakt, jak coś ci wychodzi, to strzelasz.
Potrzebujecie zaporowego?
Leczycie mnie czy sama se pomóc?
Może ktoś sprawdzić mnie z z tej strony?
Leczę, leczę, cały czas krwawisz.
Idę.
Duży wyciek krwi.
Pełni zdrów.
Okej, dzięki.
Cholera, trzecia apteczka.
Ratuje nas Black Hawk. Kontakt.
Dostał. Był na, na Northwest, dostał, daleko.
Uwaga.
Jeszcze jeden na Northwest.
Kurwa, magazynek.
Tylko ból już teraz został.
No to właśnie se podaję.
Co za to kupu? Mało.
Słyszę, to jest Nord.
Dobra. Sprawdźmy jeszcze dla pewności.
Panowie, czas. Tu czerwone dymie, musimy uciekać.
Dobra. Dobra mi się, ruszamy. Nie chcę mieć kolejnych takich akcji. Sprawdźcie kurwa, czy wam się broń nie zacięła.
Teraz się pewnie zacznie ostrzał.
Dawajcie, kierunek Northwest jest nasz. Dobra małpa, zabijamy przód.
Idę od lewej.
Jeżeli to potrzebne, to walcie granatami w nich. Dobra, Black Hawk, widzimy was, jesteśmy prawie że pod, prawie że pod tobą.
To nie nasz, tutaj za tymi drzwiami po lewej.
nasz, Nasz.
Tu jest czysto, chodźcie.
Ale o to właśnie chodzi, żeby nie było.
Dużo kontaktów wroga, dużo kontaktów wroga.
Przyjął się ile wlezie. Małpa, wracaj, kurwa, nie wychodź mi sam tam nigdy. Dawać panowie, przesuwamy się.
Kontakt przed nami Northwest.
No to eliminuj, ja nie mam jak.
Nie widzę, schował się za e, krzakami.
Pojazd Nord.
Zdjęci.
Twierdzam. E, dobra, Hortkal, uważaj, będę znaczył białym dymem. Będziemy przechodzić na drugą stronę ulicy.
Przyjął.
Southwest powinno być czysto.
Dobra, dym, dym poszedł, dołączcie do mnie, przebiegamy na drugą stronę ulicy pod mur.
To czysto.
Uważaj, żeby do nas nie postrzelić.
Bysiek, nie wychodź tak, bo mogę cię postrzelić.
Przebiegam.
Kontakt Northwest. Przebiegał tam.
Biegnę, uwaga.
Chodzę przód.
Za tobą.
Dobra, dołączam.
Pięćdziesiątka gdzieś na
Tu po lewej typo był.
Dobra, panowie, jesteśmy pod kwaterą główną.
Monkey.
Ten budynek czyścimy.
Tam przebiegał jeden.
Nie śpieszcie się, eliminujcie skutecznie.
Wchodzę.
Za tobą.
Uważajcie, przed nami i tam po prawej przyszedł jeden talib.
Drzwi masz po prawej stronie.
Dobra, ubezpieczam nord. Alfa do H Q, Alfa wchodzi do kwatery głównej wroga.
Talib zdjęty.
Chwilowo zarządzam ciszę radią do Alfy.
Dobrze.
To jest pojazd z karabinem.
Famas, jakby co, ja tu stoję, możesz wchodzić.
Schody.
Pilnuję.
Po lewo, czy, lewo czysto.
Co, no bierz, pra- bierz Nord, ja wezmę South.
Jestem z tą małpa.
Okej.
Profik, łączymy się?
Uwaga panowie, mamy na Northwest pozycji dowódcy jakiś kontakt za rogiem, piznę mu tam granatnikiem.
Nie żyje.
Tylko błagam, nie, nie rozbudujcie.
Nie żyje, nie żyje.
Zdjęty, Famas.
Dobra, wychodzimy tędy, mamy tutaj dwa pomieszczenia do sprawdzenia plus jedne drzwi od razu na prawo, ostrożnie.
Na, na górze coś jeszcze jest.
No to na górze musimy, uważajcie, bo tam mogą być nasi. Nasz.
Dobra, małpa za mną.
Idę.
Profik, łączymy się teraz?
Wchodzę. Czysto, czysto, czysto. Wchodzę górę, schody.
O, dobra, mamy tutaj górę, wchodzimy
We dwóch. Dobra, we trzech. Ostrzegaj by się.
Dobra.
No to nie blokuj człowieku, kuźwa.
Prawo czyste.
Przyjąłem, zabezpieczam schody na dach.
Prawo czyste. Lewo czyste, wszyscy, po, piętro czyste.
Przyjąłem, wchodzę na dach.
Dobra. Idę trzeci. Wstawiam tył.
Czysta dach.
Dobra, schodzę i sprawdzamy sobie te budynki.
Czysto tutaj jest.
Dach drugi czysty.
Nie macie tam jakichś dokumentów?
Monkey?
Przeszukać wszystko dokładnie.
Monkey.
Stoły, skrzynie.
Monkey.
Co jest?
No dobra, myślałem, że ten, że mi coś świruje głos.
Prawdopodobnie nasz. Przetrzepać całą kwaterę dokładnie, ziarenko po kurwa ziarenku.
Dowódco tam był, w budynku obok jeszcze były schody. Do góry.
Potwierdzam, zaraz sprawdzimy.
Dobra, ktoś do mnie, mamy tutaj jeszcze niesprawdzone poddasze.
Podbiegam. Gdzie jesteś, Famas?
Czysto, zabezpiecz korytarz.
Jeden ranny, jeden ranny, medyk na poście dowódcy, poddasze, góra.
Czekaj, odsuń się.
Potwierdzam, już idę.
Odsuń się, przeciągam go.
Gdzie tu są schody?
Schody są od strony west, tyłu.
Dobra.
Dobra, słuchajcie, ja go nie mogę przeciągać, musicie go tutaj, ja zajmę się tym kolesiem. Uważaj. Dobra, zajmuj się nim szybko, zamknij.
Jestem zablokowany, małpa, jesteś sam, tędy nie przejdę.
Reanimuję byczka. Krytycznie ranny.
Uwaga, czerwony dym tutaj.
Tak. Czekaj, przygotuję się.
To już nie wiem.
Taking fire! Under fire!
Leży.
Coś tam kurwa dzieje, panowie.
Uwaga, z east, a, jakieś kontakty, strzelam.
Cały czas mamy strzały od waszych pozycji, także cały czas tam jakiś wróg pan.
Potwierdzam, mamy tutaj dosyć, mamy tutaj dosyć gorąco.
Zdjęty, zdjęty.
Co tak pierdolą?
Zona nie wychodź.
Czekaj, nie wchodź do...
Nie uciekaj.
Widzę wybuchy na Bardzo blisko nas.
Kurwa, artyleria,
Dobra, Będziemy wchodzić do kompleksu.
Artyleria. Artyleria
Bo wypieprzać, kierunek nord.